Nauczanie domowe. Wtorek, 34 tydzień zwykły. Psalm 96, wersety od 10 do 13. Tytuł: Już się zbliża. Głoście wśród ludów, że Pan jest królem. On świat tak utwierdził, że się nie zachwieje. Będzie sprawiedliwie sądził ludy. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli, niech szumi morze i wszystko, co je napełnia. Niech się cieszą pola i wszystko, co na nich rośnie. Niech wszystkie drzewa w lasach wykrzykują z radości. Przed obliczem Pana, który już się zbliża, który już się zbliża, by osądzić ziemię. On będzie sądził świat sprawiedliwie, a ludy według swej prawdy.
Gdy chcemy opisać Boga, trzeba powiedzieć, że On jest. Po prostu jest. Trwa. Ale równocześnie trzeba stwierdzić, że On przychodzi. To druga fundamentalna cecha Boga. Jest i przychodzi. Jest Stworzycielem i przychodzi jako Zbawiciel. Jest obecny i bardziej się objawia. Jest już mieszkańcem mojego serca i przychodzi do mnie w Komunii Świętej. Przychodzenie Boga jest więc istotnym elementem naszego religijnego myślenia. Być może czasami za bardzo w takich rozważaniach podkreślano fakt istnienia, nie doceniając tego, jak bardzo ważnym jest zauważenie tego przychodzenia. Bóg nie jest statyczny. Jego cechą jest dynamizm. Te dwa spojrzenia na Boga, Boga, który jest i Boga, który przychodzi, uzupełniają się. One dają pełniejszy obraz naszego nie tylko myślenia, ale i przeżywania Boga. Jeśli zatem przychodzenie jest ważną cechą, to przeżywamy dwa procesy. Oczekiwanie i przyjmowanie. Jeden i drugi naznaczone są ważnymi elementami, które Jezus podkreślał bardzo często w nauczaniu.
Czuwanie jest cechą oczekiwania. Czuwanie jest czymś naturalnym, jeśli wiemy, że nadchodzi gość, że spodziewamy się kogoś, że jesteśmy wytęsknieni, a w końcu przygotowujemy swój dom, przygotowujemy swoje serce, przygotowujemy siebie, swoją rodzinę na te odwiedziny i przyjmujemy. Otwieramy drzwi, ugaszczamy, zapraszamy na nocleg. I te dwa elementy oczekiwania i przyjmowania widoczne są w naszym życiu wiary. Jest Adwent i jest Boże Narodzenie. Jest oczekiwanie i jest przyjęcie. Jest Wielki Post i Wielkanoc. W naszych modlitwach pojawia się przecież ważny element: przyjdź królestwo Twoje. Ono jest, ale chcemy go więcej. Daj nam Ducha Świętego. On jest, ale chcemy go więcej. Przymnóż nam wiary. Ona jest, ale chcemy jej więcej. I psalmista podkreśla, że mentalność oczekiwania i przyjęcia naznaczona jest radością. Niech się radują niebiosa i ziemia weseli. To jest to przyjdź królestwo Twoje. To jest to podkreślenie, jako w niebie jest radość, tak i na ziemi chcemy, żeby była radość. Zauważmy też, że nawet w sposobie wyrażania jest pewna różnica. Radość nieba i wesele ziemi. Można powiedzieć, że to jest tylko takie literackie wyrażenie, ale z drugiej strony wiemy, że radość w niebie jest pełna, ponieważ Bóg jest w pełni i ziemia się cieszy. Radość jest jeszcze niepełna, ponieważ Bóg w pełni dopiero przyjdzie, nadchodzi, nadciąga. Niech cieszą się pola, mówi werset 12, i niech drzewa wykrzykują z radości. Lasy, można powiedzieć, to jest natura, a uprawy rolne to jest kultura. Jedno i drugie się cieszy. Jedno i drugie oczekuje i przyjmuje przychodzącego Boga.
To jest radość w nas. Dalej psalmista mówi, Pan już się zbliża. Ja wiem, że to jest, że On nadciąga. To jest mój sposób myślenia. To jest mój sposób przeżywania. To, że są niedoskonałości na świecie, to, że są trudności, to, że tu i tam panoszy się zło, no to wiemy to. Ale dużo ważniejsze jest to, że Bóg nadchodzi, że Bóg jest przeze mnie przyjmowany, że ja jestem wpatrzony w Niego, w przychodzącego gościa, w przychodzącą łaskę. Ciesz się, nadchodzi dobro i łaska. Ciesz się, nadchodzi prawo i sprawiedliwość. Ciesz się, nadchodzi miłosierdzie i usprawiedliwienie. Ciesz się, nadchodzi ktoś bliski i kochający. Ciesz się. To jest nasz Bóg i to jest nasza religijna postawa. Postawa radości, bowiem Bóg nadchodzi. Bowiem Bóg o tobie nie zapomniał. Idzie, przybliża się. To nie może nie powodować radości. A święty Jan Chrzciciel powie, moja radość osiągnęła szczyt, ja już słyszę Jego kroki, ja już słyszę nadchodzącego Jezusa. Czy jest bardziej eucharystyczne przeżywanie wiary niż to, o którym mówi Jan Chrzciciel? Ja już słyszę, jak nadchodzi Jezus. Ja już słyszę, jak przybliża się do mnie. Ja już wyczuwam Boga, który zamieszka za chwilę w moim sercu. Radość. To jest cecha, którą podkreśla psalmista. To jest cecha myślenia i przeżywania religijnego. Niech jej nigdy nie zabraknie. A nie zabraknie, jak będziesz wpatrywał się w nadchodzącego Boga, Twojego Boga, który o Tobie nie zapomniał. Niech Ci pobłogosławi On sam, Ojciec, Syn i Duch Święty.